Witam, witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter i Czara Ognia. W tym odcinku, co by zrobić w tym odcinku? Sprawdzimy, czy mamy jakieś zadania od profesora Moody'ego. To zrobiliśmy, to też zrobiliśmy, nie, wybuchowe, zablokowane, okej. Czyli tak, lecimy do łazienki prefektów. To tak, tutaj musimy zrobić jeszcze, zdobyć dwie tarcze turnieju trójmagicznego, by wszystko tutaj grało jak należy. Tak, ostatnio graliśmy Hermioną. Tak, Hermioną. To teraz gramy Ronem. Dobra. Tu. Uroki, dobra. Hermiona. Magicus, Magicus, dobra. Magicus Extremus może być. Chociaż wstecz. To nie tak miało być. Dobra, ciach, uroki, dobrze, dobrze. To, o to mi chodziło. Masz jedną energię życiową? Nie, myślałem, że masz plus 20, ale dobra, nie to nie. Gotowe i my tutaj sobie dodamy do uroków, styl uroków najpierw i tak, urok rykoszetujący lub urok podwójny. Fasolki Bertiego Botta. Urok rykoszetujący będzie może w porządku, albo podwójny urok. Tak, to będzie lepsze, dobra. Energia życiowa, urok, bo przypominam, że nie możemy mieć dwóch kart z rodzaju stylu uroków, bo to się będzie gryzło i nie będzie działało ani jedna karta. No niestety, taka jest gra. 20, 20, dobra, 20. I jeszcze jedno o stylu uroków, no można tylko te fasolki Bertiego Botta, no ale nie będziemy tego używać. Postacie, stworzenia, a może postaci, coś fajnego mamy w postaciach. Zamiana na urok, ale tu chyba wszystkie karty się zamieniają na urok, nie wiem, dobra, sprawdzimy to. I przy okazji się też niszczy ten, no, wszystkie karty się zamieniły na urok, ale przy okazji ten nasz podwójny urok się zniszczył, ale dobra, w porządku. Tak, gdzie by tu iść? Idziemy sobie tutaj, tu i prosto, z tego co pamiętam, była jedna karta. Chyba będziemy mogli tam iść.
Jej, znowu to paskudztwo.
Erklingi! Nie cierpię tego paskudztwa.
Tam na dole też jest tarcza, ale tam pójdziemy ją zdobyć ostatnio.
Daliśmy radę!
To znaczy jak będziemy mieli ostatnią tarczę do zdobycia.
Kapitalnie!
Tam sobie pójdziemy. Tam po tą tarczę nie możemy iść, bo potrzebujemy tu rozwinąć te liście lilii. Ale no niestety nie znamy jeszcze odpowiedniego zaklęcia. Też trochę boli. Poznamy je na zielarstwie. Dobra. Ciągniemy. Ojej, jeszcze Erklingi.
Carpe retractum!
No.
Pomóż nam, Harry! W porządku!
Dobra, Ron sobie świetnie radzi, bo to jest mistrz uroków.
Świetnie!
Sukces!
Ma najlepsze karty, to jest naprawdę fajne. Ron taka ciamada z zaklęciami, a... No, halo! Pomożecie mi? No, Harry, jesteś najbliżej. Jejku, ślimoku jeden. No, super.
Carpe retractum!
Dobra, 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 powolutku. Jest, opuściliśmy ten most zwodzony. No, kranik. Kranik oczywiście sobie tutaj zaznaczymy. Tu salamandr. Nie, najpierw salamandrowy ogień. No, to gasimy najpierw.
Aqua erupto!
No, szybko, szybko, dobra, jeszcze jedno. Bo to jest takie czasowe i po jakimś czasie one wyskakują, dlatego szybko. O właśnie, najpierw ogień, a teraz ten kranik. No, przesuwaj, przesuwaj, przesuwaj. No, super.
Pomóżcie mi w tym! W porządku!
No, super. W porządku. I teraz rozwalamy to coś. Nie wiem, co to jest. No, akcja miał być.
Aksjo!
Dobra, teraz rzucamy Wingardium Leviosa. No, jeszcze raz kociołek tutaj. Bum. No, teraz mi się mylą uroki. Ale super, mamy już 6 mini tarcz,
Fasolki!
Zbierajcie fasolki!
czyli niedługo będziemy mieli wszystkie potrzebne mini tarcze, by uzyskać jedną. Tu mamy coś takiego, ale zejdźmy tutaj, zobaczymy, co tu jest. Aha, nie zejdziemy. Ten kranik nam przeszkadza. Znaczy woda z tego kraniku płynie i musimy ten kranik przesunąć w inne miejsce.
Carpe retractum!
Ale najpierw ten most zwodzony. I jeszcze raz. No, jest to nudne, bo ta część, powiedziałem, jest nudna. Na początku, gdy zbieramy pierwszą tarczę, to jest zawsze coś się dzieje. Bo najdłużej ją zbieramy, a później tylko musimy szukać, poeksplorować. O, właśnie tak jak teraz tarczę. Pojawiło się nowe zadanie Moody'ego. O! I tak. Pytanie, robimy to pod koniec odcinka, czy teraz? Słuchajcie, ja zrobię to pod koniec odcinka, a wy w komentarzach napiszecie, jak wam to odpowiada. Czy robić to od razu po odblokowaniu, czy na końcu odcinka. Jeżeli czasu oczywiście zostanie, napiszcie mi w komentarzach, jak tam wam pasuje, ja tam się dostosuję do tego. Dobra, wszystko, ten poziomu nie ma. 96 fasolek, 52 i 60. No, słabe wyniki.
Lecimy na kolejną lokację. Ostatnia tarcza turnieju trójmagicznego. No na pewno nam czasu zostanie, bo to jest dopiero 5 minut. A to, co teraz będziemy robić, to szybciutko przeniesienie parę klocków i tyle. Dobra, idziemy w tą stronę. Czy ja odblokowałem tę statuetkę?
Aksjo!
O proszę, nie odblokowałem. Dziwne. To odblokowałem. Możecie słyszeć tak, jakbym rozmawiał przez nos, ale jestem troszeczkę przeziębiony i katarek mam. No niestety. Choroba mnie dopadła. Ale do szkoły niestety trzeba chodzić. Czuję się na siłach, więc muszę do tej szkoły chodzić. O, jest mini tarcza. W porządku, to jest już siódma. I zaraz pewnie wyskoczą te erklingi. No właśnie, o to mi chodzi.
Erklingi!
To doskonale pamiętam ten moment, bo ja tu pamiętam parę razy zginąłem, bo tutaj cały czas one wyskakują.
Nie cierpię tego paskudztwa.
Dopiero po jakimś czasie im się to jakoś odbuduje i przestają atakować.
To było niezłe. Poszło!
Dobra, tutaj Orbis.
Orbis!
No.
Pulu! Hej, tutaj!
Fasoleczki.
Fasolki!
Jeju, już daj spokój z tymi fasolkami, naprawdę. Zagłuszasz mnie tylko. Ja tutaj dźwięków nie mogę, znaczy tak ściszyć. No niestety, mówię troszeczkę głośniej, chociaż mi to nie wychodzi, bo no jestem przeziębiony.
Wingardium Leviosa!
Ja to się jeszcze staram ściszać w tym, jak przetwarzam film w Camtasii, ale no to raczej słabo wychodzi. Oj! Ciemoki jedne. Chodźcie tutaj. Jej, jak ja się nie mogę doczekać ostatniej misji, znaczy ostatniej lokacji, bo naprawdę jest fajna walka z Voldemortem. Tyle wam mogę powiedzieć, tylko tyle wam tutaj zaspoileruję, co będzie się działo w ostatnim odcinku albo w ostatniej misji. Nie wiadomo, jak to będzie. Ale chyba w ostatnim odcinku to sobie zrobimy. No. Włożymy, spadnie, nie spadnie, dobra. Bo zapomniałem jeszcze czegoś zrobić. No. Dosięgniesz? Nie dosięgniesz. Czyli musimy to... O właśnie, coś takiego zrobić. No.
Wingardium Leviosa!
Pomóżcie mi tutaj to przenieść. I zrobić tak, tutaj. Obkrążyć i... No, spadłem. Aj. Tutaj mi zwierzak lata po domu i mi kable gryzie. Niedobry zwierzak. I po prostu się tutaj go wygoniłem stąd, żeby mi stąd poszedł i się zapatrzyłem. Już ty, już ty. Zbój jeden. Dobra, bum. Rozpierdziel i fasolki wypadną. Nie, a wypadną. No i jeszcze mnie ten przycisk.
Aksjo!
Nie wiem, cały czas mi się jeszcze mylą te przyciski. <laughs> Mój zwierzaczek mi tutaj na kolankach siedzi. No jest las, to jest strasznie.
Taki ruchliwy zwierzak, jak to na szynszyla przypadło. Musi być ruchliwy. Chodź tutaj. Musimy poczekać na tego wariata Rona, bo... No, chodź tu, wariacie. Chodź tu. Jeju, jaki ślimok. Rudy pajac. Możecie mi czy nie?
Wingardium Leviosa!
Szybko, bo nie dam rady. O, super, po prostu jestem z was zadowolony. Teraz powoli, powoli, powoli. Powoli, tak, żeby to przenieść. O, właśnie gdzieś tutaj. Powoli, dobra. Teraz wchodzimy tutaj, panowie. A ten pajac wlazł tutaj już, czy nie? Dobra, jest. Stójcie mi tu. No pajacu, no i spadłem. O, drapał się. O, fajnie. No ale teraz ten spadł. Dobra, ja sobie tutaj stanę. Może on stamtąd dosięgnie to, ale wątpię. A nie, jest. No. Co jest? Pomocy. No niestety. Jeju, myślałem, że sfrizował mi Harry. No pomocy, szybciej, Ron. No. Może się uda w końcu. No. Ciach, ciach. No i kolejna tarcza zdobyta. Odblokowaliśmy nowy poziom zielarstwo. Dobra, to pominę, żeby czasu mi troszeczkę więcej starczyło. Zrobię ten odcinek krótszy trochę, albo postaram się o złoto nawet w tym zadaniu profesora Moody'ego. Dobra, mamy zielarstwo. Nie będę zaczynał sobie zielarstwa w tym odcinku, ponieważ jest to dosyć długa lokacja. No 4 tarcze, widzicie, trzeba zdobyć. Pierwsza lokacja, w której trzeba zdobyć powyżej 3 tarcz. A potem mamy zadanie turnieju trójmagicznego Jezioro, w którym trzeba zdobyć 12 tarcz turnieju trójmagicznego, czyli będziemy powoli odwiedzać sobie inne lokacje, takie jak na przykład Zakazany Las, dachy zamku Hogwart, bądź ta łazienka prefektów, w której byliśmy. Na zielarstwie też będziemy może, nie wiem, zastanowimy się. No i później zadanie turnieju trójmagicznego numer 3, labirynt, no i walka z Voldemortem. Dobra. Teraz szybko zadanie Moody'ego. No gdzie to było? O właśnie tu. Dobra, co to będzie? Wybuchowe kociołki. Trzeba zniszczyć wieżę. <clears throat> Kim by tu zagrać? Hermioną. Ciach. Tak, no laseczka tutaj będzie grała i rzucała nam zaklęcia. A my będziemy się patrzeć. I grać. Znaczy wy będziecie się patrzeć, a ja będę grać. 3, 2, 1, boom, headshot.
Wingardium Leviosa!
Aha, ja mam te wsporniki zniszczyć, tak? Czy co? Tarcza, karta, kurde, zniknęła.
Oj, nie udało się. Aha, ja wiem, co ja mam zrobić. Dobra, przypominam sobie tę misję już. Teraz trzeba te orły takie stąd wziąć i usunąć. No to powinno być łatwe. Przynajmniej nie musimy polegać na naszych tutaj znajomych. No, ale jak mi będą zagradzać miejsce. No. Dobra. I ciach. No jeszcze jedno zostało. Może trafimy. To jest dosyć daleko. No, trafiliśmy. Czy będzie złoto? Co? Minuta 2 srebro. No nie, tak być nie będzie. Oczywiście zbierzemy sobie, bo fasolki się przydadzą. Czy ja dałem powtórz? Chyba tak. Nie, dobra. 3, 2, 1, go, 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 żołnierze.
Wingardium Leviosa!
Dobra, najpierw ten mur zburzymy. No minuta 2. Jak się pospieszymy, to damy radę. Oj! Dobra, szybciej zniszczyliśmy te murki. A teraz niszczymy powoli te orły takie białe. Orzeł biały. Masz orzeł biały. Nie wiem, czy to jest jakiś gargulec sobie stoi z herbem chyba Hogwartu. Oj! Uderzyłem w tą wieżę. No. Ciach. No, rzucaj zaklęcia. Jeszcze 3 zostały. No. No patrz, rzucaj te zaklęcia. No i jeszcze słabszy czas.
Wingardium Leviosa!
Ale dobra, chcę uzyskać w tym zadaniu srebro, znaczy brąz, złoto, bo da się to zrobić. Dobra, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i lecimy. Szybciutko. Ciach. Wiem, jest to nudne. Bardzo nudne, ale zarobimy dużo fasolek. No i zakupimy sobie te fasolki. No, rzucaj te zaklęcia, rzucaj. Ślimoku jeden. Paskudny.
Dobra, teraz w tą stronę. Musimy uważać na te ruiny murków, które zniszczyliśmy. Teraz tu. Dobra. Jeszcze dwa, może się uda. I jeszcze jeden. No, uda się na pewno, jak teraz błędu jakiegoś nie zrobię.
Wingardium Leviosa!
Jest, udało się. No i złoto powinno być. Tak, mamy pierwsze złoto. Nie chcemy powtarzać żadnego zadania. Czy level będzie? Raczej nie. I 500 fasolek. Wow, każdy po 500 fasolek, czyli chyba sobie kupimy wszystkie karty. <laughs> Po raz pierwszy. Dobra. Lecimy Folio Universalis z karty Harry'ego. I 984 fasolki. Wow, człowieku, ty masz z tym co robić. 300 to mamy kaskada uroków. Urok rzucany przez Harry'ego pęka w powietrzu i spadnie w postaci serii mniejszych uroków. Spoko. Uuu, fajna karta. Przygotowania do turnieju trójmagicznego chyba Smok. Z tego co pamiętam, ta scenka z filmu. Gdy Harry stanie koło jednego z przyjaciół posiadającego taką samą kartę, ich energia życiowa zostanie uzupełniona, czyli regeneracja energii życiowej. <laughs> Profesor Moody tu stoi taki obrażony. Przedłużenie działania zaklęcia Magicus Extremus o plus 10 punktów. I mamy tutaj takie dopalacz uroków. Zwiększa moc uroków rzucanego przez Harry'ego o 40 punktów. Ło, to jest mega dobra karta. Ale mamy tutaj jeszcze Hermionę, która ma 1283 fasolki. Ło! Kobieto, co ty z tym zrobisz? Przecież tobie jeszcze zostaną tyle. Co podwójny urok, to wiecie co to jest? No i znowu tutaj Harry z Hermioną coś tu kminią. Uroki. No w końcu jakaś karta uroków. Po prostu energia życiowa też. <laughs> Jak wystraszenie. O, co to jest? Dopalacz Accio. Ojej, to się na nas patrzy. Ojej. Zwiększa moc zaklęcia Accio rzucanego przez Hermionę o 40 punktów. Słabe, Accio jest do dupy. Za przeproszeniem tak powiem. 5, 6, 6 najwięcej zestawów. Ja chyba zebrałem tylko 5 albo 4, nie pamiętam. Ale mamy jeszcze Rona, który tutaj ma naprawdę braki w swoich kartach, kolekcji kart. Zmiana na zaklęcia Magicus Extremus. Zamiana na zaklęcia Magicus Extremus. Wszystkie karty używane przez Rona zostają zamienione na karty zaklęcia Magicus Extremus. No to jest lipa. Bo oczywiście te karty zostaną zamienione wszystkie. I efekty ich też zostaną zamienione na urok. Trochę lipa. Podwójny urok. Ron może jednocześnie rzucać trzy uroki. Nie, potrójny urok, co ja źle przeczytałem. Trzy uroki równocześnie. Użycie innej karty, no z tego to jest niemożliwe. <laughs> Dziadki jakieś. Energia życiowa plus 10. Tutaj mamy jeszcze Magicus Extremus plus 10 i Accio.
Plus 10. Mamy tutaj taką fajną, fajną kartę. Srebrny dopalacz uroków. Co on robi? Lewituje? Nie, łańcuch? Nie wiem. Zwiększa moc uroków rzucanych przez Rona o 50 punktów. Najlepsza karta chyba w grze. Fło! Ludzie, tu... No mówię, naprawdę, Ron ma strasznie fajne karty. No ale tyle. No, nie jest nawet długi, nie jest nawet krótki ten odcinek. 18 minut na pewno starczy. Jeszcze chcecie, to zobaczcie sobie moje informacje. I tak, mamy 11 dużych tarcz, 0, aha, 0 uzupełnionych tych mini tarcz, czyli 0 zebranych, kompletnych 10 mini tarcz, 0, jak 0? Czy ja tu zbierałem te karty? Bez sensu. Więcej informacji. No i tych statuetek też 0, nie wiem czemu. Aha, bo chodzi o to, że... Tak? Nie, nie wiem. Dobra, mamy poziom wprawny. Zaklęcie Carpe Retractum jest opanowane w połowie. Aqua Eructu jest prawie maksymalnie. Herbilicus jeszcze nie z nami. Wingardium Leviosa jest opanowane. I tak, Orbis nieopanowane słabo, Abiforce też słabo. Orchideus bardzo dobrze mamy opanowane. Meloforce słabiutko. Vermiculus słabiutko w ogóle, bo jeszcze chyba tego zaklęcia nie znamy. Bullus też słabo, no ale lepiej niż tam Orbis. Lapifors słabo, Ebublio słabo, Ducliforce w ogóle nieużywane, Inflatus też malutko. Wykrywacze 0, grzyby 3, krany 3, łopaty 0, gargulce 0. No, takie moje statystyki. Oczywiście się poprawiam, nie martwcie się, ale już 20 minut odcinku, więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli oglądacie mnie pierwszy raz, o łapkowaniu i pozytywnych komentarzach. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.